Cześć Tiffany, Quentin i Kate. Zacznijmy challenge. Duże, średnie i małe porcje jedzenia. Przed wami makaron czekoladowy w galaretce czekoladowej. Będziecie musieli to zjeść. Podobnie jak inne smakołyki, pizzę i popcorn. Jeden z was będzie miał najmniejszą porcję, a drugi największą. Musicie wymyśleć różne sposoby, w jakie zjecie swoje potrawy. Musi być fajnie i zabawnie. No to zaczynamy! To będzie niezła zabawa. Jedziemy! Tiffany ma malutką porcję makaronu czekoladowego w galaretce czekoladowej. Nieźle. A co ma Quentin? Wow, średnią porcję. Ale na pewno nie dorównuje porcji Kate. Zacznijmy od Tiffany. No dobrze, zaczynam. Spróbujmy. Wyciskam. Wow, wygląda super. Pyszne. Wycisnę do miseczki. Ta porcja jest naprawdę malutka. No dobrze. Zjem resztę. Pyszne. Mam tu nawet malutkie pałeczki. Zjem nimi makaron. Też jest bardzo smaczny. A teraz zjem resztę makaronu prosto z talerzyka. Prawie kończę. To było takie dobre. Kto następny? Quentin? Z chęcią. Próbuję. Wyciskam i jem. Jakie pyszne, taki fajny czekoladowy smak. Przełożę makaron na talerz. O tak. Pyszka. Super. Ojej, coś poszło nie tak. Pokrywka się odkręciła. A dobra, nie szkodzi, bez niej będzie jeszcze łatwiej. Ta porcja zdecydowanie ci wystarczy. Tu jest tak dużo makaronu. Wystarczyłoby dla waszej trójki. Ale to ja zjem wszystko sam. Dodam jeszcze troszkę Maltesersów. O tak. Super to wygląda. Dorzucę jeszcze M&M'sy. Będzie tak kolorowo. No i oczywiście białą czekoladę Toblerone. Bierzemy pałeczki i próbujemy. O tak. Makaron jest jeszcze smaczniejszy niż był. Nie potrzebuję tych pałeczek, zjem prosto z miski. Quentin zamierza to zjeść sam, dziewczyny. Czy to na pewno dobry pomysł, Quentin? O nie, jesteś cały w makaronie i czekoladzie. Quentin, twój pomysł był genialny. <laughs> Jesteś cały brudny. Przestańcie się śmiać. I tak to jest pyszne. Lepiej jedz swój makaron.
Aha.
No pewnie, że zjem. Och, nie mogę go wycisnąć. Co robić? Brakuje mi sił.
I ostatnia porcja? Palce lizać. Co ty tam robisz? Pomóc ci? Potrzebuję rękawicy Ironmana. Poradzi sobie ze wszystkim. Spróbujmy podzielić opakowanie na dwie części. Wow, udało ci się, Quentin. Dziękuję. Teraz mogę posmakować makaronu moimi gigantycznymi pałeczkami. Jaki pyszny. Uwielbiam makaron i czekoladę. To jest takie dobre. Co z wami? Nakarm nas! Ojej, Quentin i Tiffany przebrali się za dzieci, żebyś ich nakarmiła. To takie zabawne. No dobra, dam im trochę. Dziękuję, Tiffany, dziękuję. Niam, niam, niam. Ja też chcę! Uuu. Nie martw się, Quentin, też dostaniesz swoją porcję. Jakie dobre! Dziękuję. Kate, jesteś naprawdę hojna. Teraz możesz spokojnie sama zjeść swój makaron. Fantastycznie, bo jest taki pyszny. Palce lizać. Co wy robicie? Oddaj mi to! To moje! Tym razem macie pizzę. Tiffany ma średnią, Quentin ma malutką, a Kate ma największą pizzę na świecie. Nie do wiary! Quentin, na pewno jesteś pierwszy. Zaczynaj. No szybko! Dajcie spokój! Nie chcę takiej małej pizzy. I co, już ją zjadłem w 2 sekundy. Teraz ty, Tiffany. Super! Ukroję sobie kawałeczek. Wygląda tak apetycznie. Jest taka pyszna. Ser rozciąga się tak super. O rety, Quentin nie mógł się oprzeć. I chwycił jedzenie prosto sprzed nosa Tiffany. Quentin zauważyła to. Co? No dobra, wezmę kolejny kawałek. Też jest pyszny. Patrzy? Świetnie, to pułapka. Nie zjesz już ani jednego kawałka mojej pizzy. Zjem wszystko sama. Uwielbiam pizzę z taką ilością sera. Jest taka dobra. Prawie skończyłam. Palce lizać. Co za wyżerka. Ojej, nadchodzi Quentin. Nic ci nie jest? Siadaj na swoje miejsce. Tiffany już wszystko zjadła, teraz kolej na Kate. Hurra! No to próbuję. Wezmę duży kawałek. Jakie pyszne! Prawdziwa uczta. I ser tak fajnie się ciągnie. O tak.
Ojej! A! Kate została znokautowana przez własną pizzę. Co wy robicie? O nie! Kate nie będzie szczęśliwa. Jakie dobre! Jestem taka głodna!
O, ja też jestem głodny.
Ej, co? Co wy robicie? To moja pizza, nie jedzcie jej! Tym razem Kate ma najmniejszą porcję popcornu, Quentin ma średnią, a Tiffany ma ogromny kubełek. Na pewno wystarczy jej na cały film. Zaczynajcie! Kate, ty pierwsza. No dobrze, próbuję. Wysypię popcorn na dłoń. Ale go mało. Jest taki dobry. Chciałabym mieć o wiele więcej. Skończyłam. Quentin, teraz ty.
No nareszcie, próbujemy. Owocowy popcorn. Mam pomysł. Rozłożę popcorn tego samego koloru w miseczki. O tak. Skończyłem. Teraz bierzemy większą miskę. Wrzucamy do niej pianki marshmallow. Podgrzeję je suszarką do włosów. O, świetnie! Stopiły się. Teraz dorzucam do środka popcorn i mieszam. Super! Teraz z tej masy ulepię takie fajne kulki. O tak! Haha! Super! Mam teraz cały talerz kolorowych kulek z popcornu. Próbuję. Jakie dobre! Uwielbiam to! To był świetny pomysł. Widziałem go na TikToku. Palce lizać. I ostatnia kulka. Możesz już zaczynać.
No pewnie, że zacznę. Spróbujmy. Jaki pyszny popcorn. Też mam fajny pomysł. Zjem go za pomocą takiej rurki. Będzie szybciej. Ojej, Tiffany, twoje policzki rosną z sekundy na sekundę. Czy to na pewno był dobry pomysł?
Wow. Tiffany, zjadłaś prawie wszystko. Co? Jak to możliwe? Został tylko jeden popcorn.
Daj mi go.
Skończę. O, mam dosyć. Jestem pełna.
Jeśli podobało Ci się wideo, to daj lajka i subskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia, pa pa!